Magiczny dywan to podłoga multimedialna i stół interaktywny w jednym urządzeniu.
To taka specjalna pomoc dydaktyczna, która może być wykorzystywana świetnie w zabawie, w nauce, w rewalidacji i w rehabilitacji.
Magiczny dywan to innowacja multimedialna, która nie alienuje dzieci ze świata rzeczywistego, przeciwnie, inspiruje i pomaga budować relacje społeczne.
Zapraszam do skoku.
Każda przerwa na korytarzu szkolnym, kojarząca się z hałasem i niebezpiecznym bieganiem, może zamienić się na miejsce miłej i bezpiecznej zabawy edukacyjnej. Magiczny dywan promuje zdrowie poprzez bezpieczne gry i zabawy oparte na ruchu.
Magiczny dywan zawiera w sobie pakiet ponad stu gier podzielonych tematycznie i wiekowo. Magiczny dywan wykorzystywany jest również do pracy z osobami dorosłymi. Urządzenie, które powoduje wiele emocji.
Oczywiście tak się odgarnia.
Prostota używania magicznego dywanu daje niesamowity komfort. Tylko ty i pilot. Żadnych logowań, żadnych skomplikowanych aplikacji. Wbudowany komputer jest pomocnikiem w tle, którego nawet nie musisz obsługiwać.
Magiczny dywan jest fajny.
Magiczny dywan to urządzenie plug and play. Nie zawiera wystających elementów typu zwisające kable, lustra, zewnętrzne prowadnice, mogących ulec przypadkowemu uszkodzeniu podczas obsługi urządzenia. Zatem daje gwarancję pełnego bezpieczeństwa podczas gier i zabaw.
Magiczny dywan daje gwarancję bezpiecznej, miłej, szybkiej zabawy i nauki.
Magiczny dywan to jest to. A już teraz na rynku dostępna jest nowa wersja magicznego dywanu dwa zero. w w w kropka funtronic kropka e u.